Dzień dobry, witajcie. Kolejna wyprawa wędkarska. Dzisiaj rzeka Trent i finał Barbel Master. Jestem tutaj z Przemkiem. Siema Przemek.
Cześć.
I ze Sławkiem.
Witam.
Jeszcze chłopaki dołączyli do finału. Dzięki złotym biletom są z nami dzisiaj w trzech. Walczymy ostro o wygrane, być może wy-, chociaż wygraną na sekcji. Działamy.
Good luck, everyone. Go on.
Uh, no.
What number is it?
twenty-nine.
twenty-nine?
Down the
Danny blanked on that. seventeen, thank you very much, sir.
Thank you.
Jak widzieliście, jesteśmy po losowaniu. Zawsze mogło być lepiej, mógłby być peg początkowy lub końcowy, ale mamy prawie w środku siedemnastka. Dostałem takie przynęty, jakieś pelety z Kerko. Walczymy, jadę na peg, zobaczę, jak to wygląda i pokażę wam na miejscu. Także siedemnastka. Nie wiem, czy pamiętacie, ale około czterech tygodni temu, trzy tygodnie temu łowiłem na tym pegu po lewej. Że na początek dwie wędki pójdą na lekko, na dniówkę. Na jednej wędce będę łowił na robaki, a na drugiej wędce będę łowił na koszyk z zanętą. Później wam pokażę zanętę. I tam będę zmieniał co pół godziny inną przynętę. Koncentruję się tylko na mielonce, pelecie i to próbujemy sobie jakąś brzanę w dzień, a na wieczór pójdzie osobna taktyka. Tutaj lewa wędka na lżejszy koszyk. Zestaw ten sam co na grubszych zestawach, safety clip. Żyłka tutaj jest piętnastka i to jest Korum Quiver z mocną szczytówką osiem uncji z tego co pamiętam. Dwunastofutowa wędka i kołowrotek Bait Runner X R E O cztery tysiące. To będzie wędka lewa, prawa linia na robaki. Z podajnikiem robakowym pójdzie Shimano Distance Power Feeder trzynaście futowa wędka Areo X siedem z kołowrotkiem Ultegra pięć i pół tysiąca X T C. Długa wędka, jeśli musiałbym, jeśli chciałbym łowić pod drugim brzegiem. Żyłkę tutaj mam piętnaście L B, to na dzienne łowienie wystarczy. Przypon dziesiątka, fluorocarbon dziesięć L B, ponad metr i haczyk dziesiątka Drennan Wide Gape. I to pójdzie na wędkę z robakami. Na tej wędce będą szły tylko robaki przez cały dzień dzisiaj. Tu koszyk z robakami trzy uncje, czyli jakieś dziewięćdziesiąt gram. Zobaczymy, jak to będzie trzymać. Później ewentualnie dołożymy.
I koszyk do zanęty sto pięćdziesiąt gramów, pięć uncji. Taki mniejszy. Zanęta na dzienną sesję to jest garlic Sonu Bites. Do tego mam pelet dwa milimetry, kilka sztuk szóstek halibuta. Że wstępnie jestem rozłożony, tak jak mówiłem, dwie wędki to na lekko w dzień. Później wystawiam armaty na grubo. Na razie będę używał peletów małych ósemek, których nie da się założyć na włos, bo pękają. Użyjemy sobie do tego gumek, takich oto gumek. I na początek pelecik serowy garlic. To jakoś tak idzie. Coś takiego. Że godzina jedenasta, zaczynamy. Pierwszy rzut. Robaki. Druga wędka, zanęta garlic. Patrzę, czy mi ściąga, to dziewięćdziesiąt gram. To już jest maks, co mogę dać na tą wędkę, sto pięćdziesiąt. Pierwsza rybka. <laughs> Trzecia godzina zawodów. Są dwie ryby na pegu szóstym. Ósemka i bodajże ósemka na pegu ostatnim pięćdziesiątym. A tak ogólnie nic się więcej nie dzieje. Ja co pół godziny przerzucam wędkę lewą z koszykiem i zanętą i co piętnaście minut przerzucam robaki. I tak będę robił do godziny powiedzmy siedemnastej, osiemnastej. Później zanęcę grubo na nockę. Zobaczymy jeszcze po ile koszyków i pójdą ciężkie zestawy. Na razie lekkimi wędkami próbuję złowić brzanę w dzień. Jak się nie uda, One będą mi nęciły delikatnie miejsce na wieczór. szesnasta trzydzieści, nadszedł sztorm, wiatr i deszcz. Ostatni pek pięćdziesiąty właśnie miał dubla, czy ma w sumie cztery ryby. Ostatni pek łowi pięknie. Ja biorę się za nęcenie na grubo na nockę. Na razie włączam kamerę, bo i tak nic nie będzie widać, jest masakra. Ciuchy przeciwdeszczowe i nęcimy konkretnie. Za godzinę armaty. Być może w nocy podejdą jakieś brzany do mnie. Zobaczymy. Że mieszanka moja, nic nie zmieniam. Na to łowię cały czas, nie będę kombinował. Wędki rzucone, przełożyłem się na gruby sprzęt. Jest za duży wiatr, żeby łowić na lekkie wędki. Wszystko buja, nic nie widać. Czekamy na dużą rybę. Chodzi w pół do dziewiętnastej. Robimy ostatnie ujęcie na wędki i podsumowanie dzisiejszego dnia. Także pek ostatni łowi najwięcej, ma pięć ryb. Teraz niedawno koło niego wyszła ładna trzynastka, trzynaście sześć na pegu czterdziestym szóstym lub, lub ósmym, także to też końcówka łowi. I gościu, który rano złowił, w południe, który złowił brzanę na pegu numer sześć, złowił kolejną, także początek i końcówka. Dziwne, że nie łowi jeszcze jedynka, dwójka, trójka, tylko szóstka. No i końcówka. Także zobaczymy, zaraz się ściemni, zobaczymy, co przyniesie noc. I ja, jeśli chodzi o wędki, to nic nie zmieniam. Po ostatnim razie, kiedy tutaj byłem, ta sama metoda, lewa wędka, P V K i C K O, tym razem kokon, prawa wędka koszyk i spicy sausage. Jak widzicie, wieje, konkretny wiatr, konkretna pogoda, zaraz będzie konkretnie padać. Łowimy, mam nadzieję, że w noc coś przyniesie, w tą piękną pogodę. Doczekałem się ja, słuchajcie, ale godzina za dwadzieścia druga i to jest na C K O. Jest pierwsza rybka, ponad siedem poundów. Długo na nią czekałem, słuchajcie. To jest C K O, kokon, lewa wędka. Mała rybka, ale jest druga ryba w sekcji u mnie, także spróbuję nadgonić i zrobić jeszcze jedną. Puszczamy. Witajcie o poranku. Update tutaj z wana, bo tam widzicie, jak wieje. Nie da się nic nagrać nawet.
Jesteśmy po nocce. Nocka. Słabo, bardzo słabo to idzie. Peg pięćdziesiąty, ostatni peg, łowi najwięcej. Słuchajcie, ma piętnaście ryb. Ostatni peg, czyli ryba wchodzi pod prąd i zatrzymuje się na jego pegu. Później peg szósty, który łowi na rozwidleniu rzek. Na tej złączce ma dwanaście ryb. Te dwa pegi łowią najwięcej. Widzę, że też odpaliła trójka lub dwójka, to jest tak słabo tu widać, ale chyba trójka raczej. I on ma pięć rybek. Też mu fajnie weszło. To też jest sekcja A, czyli to samo co szóstka. I pojedyncze ryby. Peg drugi widzę zaczął łowić. Peg czwarty, czyli początek znowu. I kolejna sekcja to jest moja sekcja, czyli gościu w mojej sekcji ma dwie ryby, kolejny ma jedną i ja mam też jedną. Moja sekcja zaczęła łowić około godziny drugiej, pierwsza, druga i później koniec. Sekcja D nie łowi w ogóle i dopiero koniec, tak jak wcześniej wspominałem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Pozostało mi tylko walczyć o sekcję. Piję kawę, zjem coś i idę łowić aktywnie do jakiejś dwunastej, później kilka godzin snu i zaczynam przygotowywać się na nockę. Feederów nie rozstawiam, nie ma sensu przy takim wietrze, bo zmieniam przynęty na tych cięższych zestawach i spróbuję złowić coś w dzień. Jak się uda, to się uda, jak nie, będę czekał na nockę. Witajcie po południu, właśnie sobie robię P V-ki na nockę. Powiem wam, że słabo ogólnie z rybą. Od rana nikt nic nie złapał. Ryba się wyłączyła. Ja próbowałem trochę przerzucać na tą garlikową jeszcze zanętę. Tak wiecie, co piętnaście minut przerzut, zmieniałem różne przynęty. Kompletnie nic, także myślę, że dopiero w nocy jakieś ryby odpalą. Zobaczymy, jak będzie. Ciągle prowadzi peg pięćdziesiąty, czyli ostatni piętnaście brzan i dwanaście brzan na pegu szóstym. Później trzecie miejsce, peg drugi i u mnie w sekcji nic się nie zmienia. Jestem nadal na trzecim miejscu w sekcji z jedną rybą. Spróbuję coś złowić w nocy, zobaczymy. Pogoda ciągle silny wiatr, ciśnienie idzie w górę. Ma później trochę popadać, ale wiatr ma być do jutra, więc będzie hardcore. Działam dalej, walczę, zostało dwadzieścia godzin. Myślę, że od siódmej do rana to będzie ten czas, który trzeba będzie wykorzystać w stu procentach. Widzimy się później. Po wypiciu kolejnej kawy wraca duch walki. Postanawiam łowić aktywnie na robaki. Zakładam ciężki podajnik sześć uncji, czyli jakieś sto osiemdziesiąt gramów. Przypon dziesięć lb i haczyk numer dziesięć. Posejdon daje znak. Michał, kurwa, nie siedź.
Działaj, kurwa.
Rzucam pod drugi brzeg. Łowię na klipie, ale zostawiam kilka metrów żyłki na szpuli. Tak na wszelki wypadek. Przerzucam co pięć minut i za każdym razem na haczyku wisi mały okoń.
Wiatr trochę mniejszy, jeszcze porywy takie ma chwilowe. Słońce wyszło, ja słyszę robaki. Dałem trochę zanęty tu na słońcu, bo całe zgnojone. I jeszcze walczę z robakami. I lewa wędka ciągle P V K. Zaraz złożymy jakąś inną przynętę, jakiegoś śmierdziucha wybierzemy i, i przerzucamy. Słuchajcie, jest ryba na robaki, doczekałem się, wypracowałem ją. Ale muszę uważać, mam cienki przypon. Nie mogę jej stracić. I jeszcze mi weszła na tą żyłkę. Już jest w trzcinach, słuchajcie. O, poszło ładnie, dobra. Ale jest nad tą żyłką, kurde. Może być dobra ryba. Może być dobra ryba. Jaki, jaki kloc, kur. Kurde, fajna ryba jest, słuchajcie. Ale przez tą żyłkę boję się, że ją stracę zaraz.
Dawaj, barbelko, dawaj. Dawaj, barbelko, dawaj. O, jest. Tak wygląda zadowolony wędkarz. Nigdy się nie poddawać. Do końca walczymy. Piękna rybka, dziesiąteczka, robaki, opłacało się przerzucać.
Trzecią.
Wypracowana dzienna brzana. Lecimy dalej. Od drugiej zacząłem, słuchajcie, budować sobie linię, także dopiero po dwóch godzinach było pierwsze branie, ale wiadomo, i tak się opłacało czekać na brzanę. Przerzucałem co pięć minut, później co dziesięć. Tak różnie w sumie, trochę te okonie mnie maltretowały, ale widzicie, jednak było warto. Wypuszczamy moją dzienną brzankę. Godzina osiemnasta. Już przynęciłem po trzy kosze na każdą linię. Teraz pracuję jeszcze robakami przez pół godziny i zarzucam na, na grubo już na nockę. Godzina za piętnaście siódma, robimy ostatnie ujęcie na wędki przed zmrokiem. Zmienione już na grubo. Prawa wędka, koszyk, ta sama linia co wczoraj i ozing. Tutaj zostawiam ozinga całą noc, wierzę w tą przynętę. Na lewej wędce mam P V-kę z ciężarkiem i w tym momencie jest C K O Kokon. Być może będę zmieniał, być może w nocy jeszcze będę próbował łowić na robaki. Na razie nie wiem tego. Zobaczymy, co przyniesie pierwsza połowa nocy, później zacznę coś kombinować. Na chwilę obecną wygrywam sekcję. Mam nadzieję, że tak zostanie. Wszystko się może zmienić. Wszystko w rękach Posejdona. Działamy, walczymy, łowimy. Spicy sausage. Godzina dziesiąta. Kolejna piękna rybka, tym razem dwanaście cztery. I lecimy. Pięknie.
Thanks, mate. Wypuszczamy.
Witajcie o poranku w pół do ósmej. Zostało trzy i pół godziny zawodów. Ja niestety spadłem na drugą pozycję. Jak na razie zobaczymy, co się wydarzy. Brakuje mi jednej ryby, żeby wskoczyć z powrotem na pierwszą pozycję w sekcji oczywiście, bo mecz już jest wygrany przez gościa, który złowił dwadzieścia dwie brzany przez dwie nocki. Na ostatnim pegu prawie dwieście poundów wszystko. Także konkretny wynik. Ja jeszcze walczę do końca. Założyłem znowu robaki, tak jak wczoraj próbuję łowić przerzucając co kilka minut. Niestety nie mogę łowić pod drugim brzegiem, bo się zrobił bardzo duży nurt. I łowię gdzieś tak powiedzmy na trzy czwarte. Już mam założone osiem uncji na tym podajniku z robakami i lewa wędka. Założyłem sobie teraz na dzień kawałek kabanosa i P V-kę. To jest na lewej stronie. Także walczę do końca, wędki w wodzie do jedenastej.
Ostatnie dwie godziny, słuchajcie, jazda z robakami na dopaleniu z pastą. To już jest walka o pierwsze miejsce w sekcji. Jedna ryba brakuje. Dopalamy. Ale walczę do końca. Ostatnie dwie godziny. Potrzebuję dwanaście cztery bodajże. dwanaście cztery albo dwanaście sześć. Zostały dwie minuty. Wszystko przy aucie już pozwijane. Myślę, że to będzie koniec. Na razie nic się nie wydarzyło. Zobaczymy, co będzie po podliczeniu punktów. Widzimy się wkrótce. Ja zwijam te wędki i jadę na zakończenie.
Right, so we move to section B. So quite a few fish caught in section B. So with seventeen on peg seventeen, three barbel, twenty-nine pounds ten ounces, three hundred pounds, seventy-two hours free fishing on A one, reception and castaway prize, Wild River Barbel bundle, forty quid from Foxy, and a ten pound Scarecrow voucher. Well done, Michael.
Top man, mate, Brad.
Vortex bait bundle, forty quid lead bundle, twenty pound scare. five thousand pounds is going in his bank when he sends us a form in. He won two Cadence rods, two Cadence reels, A year's sponsorship off Dynamite, so there's five hundred quid worth of bait there. They'll also give him some media and content creation coaching, so if he wants to start doing some blogs or whatever they call them nowadays. Um, he's also, thanks to Ruben Eaton's, he's won a set of brand new thirty by half ounce scales and a pouch. He's got a forty quid lead bundle. He gets a three years fishing on Gunthorpe Lock Fishery, not on the island, on the stretch next season. Um, a fifty quid scarecrow voucher. Come forward. Absolutely outstanding.
Mam to, to ja mam cały sprzęt, co nie używam.
Za ile towaru dostał, kurwa.
Że masz, używasz Vortexa?
Co?
Używasz Vortexa?
No co to?
To masz.
Pewnie, że używasz, kurwa, dawaj.
Bo ja tego nie używam. Masz nagrodę pocieszenia.
I wszyscy zadowoleni, kurwa, elegancko. Zadowoleni wszyscy?
Tak.
To lecimy, kurwa.
No co ja mam powiedzieć, że niezawodowny, niezadowolony.
Gratuluję, kurwa.
Ślizgnąłem się trzy razy, tak.
Do następnego. Na razie. Szybkie podsumowanie zawodów nagrywam w dniu następnym. Po czterdziestu ośmiu godzinach łowienia nie mogłem się wysłowić w ten dzień. Musiałem odpocząć. Jak widzieliście, udało mi się zająć drugie miejsce. Nie utrzymałem niestety miejsca pierwszego, które liznąłem przez kilka godzin. Gościu obok mnie złowił więcej ryb. Różnica była około dwunastu poundów. Niestety nie mogłem złowić tej jednej ryb, żeby go wyprzedzić, a bardzo się starałem. Po kilku wizytach na tym łowisku moje przemyślenia są takie, że ryba na sto procent zatrzymuje się na pierwszych i ostatnich pegach. Można powiedzieć, że weszła w taki schemat łowienia jak na komercji. Dalej nie pływa w środek tego odcinka, bo nie musi, tak nie ma takiej potrzeby. Kilka pojedynczych ryb. Podejrzewam, że przemieszczają się brzegami, a reszta zostaje przód i koniec. Te ryby są nauczone żerować na jednej te same przynęty, na które łowią je cały czas miejscowi. Zresztą osoby, które wygrały zawody, to były osoby miejscowe, które cały czas tam łowią. Większość ryb, które złowiłem na tym odcinku, były już pokute, miały blizny, wyglądały dosłownie jak karpie z komercji. Takie są moje przemyślenia. Pierwsze miejsce, peg pięćdziesiąty, prawie dwieście poundów ryby, dwadzieścia dwie brzany z tego co pamiętam. I drugie miejsce, peg szósty. Sekcja C i sekcja D nie łowiły w ogóle, nie złowiona została tam żadna ryba, dlatego te trzy nagrody z sekcji zostały wylosowane. I Sławek, dziecko szczęścia, wylosował pierwsze miejsce w sekcji i otrzymał fajne nagrody, którymi podzielił się z Przemkiem. Tak jak mówiłem, wszyscy myślę, że wracamy do domu zadowoleni, z jakimiś niewielkimi fantami. W przyszłym roku będzie być może lepiej, zobaczymy. Dzięki wielkie za doping, wszystkie telefony, wiadomości, to mi dało konkretną motywację do łowienia. Jak również dziękuję za lajki, subskrypcje i wszystkie komentarze. Ja jestem na kolejnej wyprawie, jest październik, zaczynam sezon szczupakowy.
Jestem w Lake District i jutro udaję się na dwudniową wyprawę na łódkę za szczupakami, spinning i trup. Za dzisiaj dzięki, trzymajcie się połamania, cześć.